Miłosz Redzimski, KS Bogoria Grodzisk Mazowiecki, triumfator turnieju Pingla Cup w Grodzisku Mazowieckim i srebrny medalista tych zawodów Marcel Błaszczyk, dwójka Rawa Mazowiecka. Miłosz, ty wygrałeś finał 3-0 z Marcelem. Powiedz, jakie są twoje wrażenia po tym meczu?
No myślę, że Marcel bardzo dobrze grał atak i jak przebijałem mu mocno, z mocną rotacją, to on wszystko wyciągnął, więc z blokiem jak już grałem tu, to przeskakiwałem, a on mi grał drugą stronę, więc nie mogłem zablokować.
Mhm. A jak myślisz, co przeważyło, że to jednak ty wygrałeś?
No serwis, bo jak serwowałem górny serwis, to on przebijał, no i atak atakiem.
Mhm. Miłosz, powiedz, ty byłeś rozstawiony z numerem pierwszym w tych zawodach. Czułeś jakieś takie nerwy czy presję, że ty jesteś głównym faworytem?
Nie.
A co myślałeś sobie na przykład wczoraj czy dzisiaj jeszcze tuż przed startem, przed zawodami?
Nie myślałem o rozstawieniu, myślałem o grze.
Mhm. A ty jak długo grasz w tenisa stołowego?
3,5 lata.
3,5 roku. Mhm. A powiedz, jak to jest, jak tata jest trenerem tutaj Bogorii Grodzisk Mazowiecki. Wy rozmawiacie tylko o tenisie stołowym przy okazji treningów, czy również dużo w domu z tatą rozmawiasz właśnie?
Dużo w domu.
Mhm.
No i o ping-pongu też oczywiście.
Mhm. Mhm. A ty masz swojego jakiegoś ulubionego tenisistę stołowego?
Tak, Malonga.
Malonga. Mhm. Marcel? Smutno jest, prawda? Troszeczkę po finale, ale ty zająłeś drugie miejsce, zdobyłeś srebrny medal. Możesz być zadowolony z tego turnieju. Na następnym na pewno będzie lepiej. A powiedz mi już, dużo sił kosztowało cię cały ten turniej Pingla Cup?
Tak, szczególnie półfinał i finał.
Mhm. A ile łącznie rozegrałeś gier?
Chyba 7.
Mhm. I uznasz to za jeden ze swoich największych sukcesów, jak do tej pory?
Tak.
A inne jakie byś tutaj wymienił, te swoje największe sukcesy?
Na ogólnopolskich w Żakach 6. miejsce.
Mhm.
No i na Mistrzostwach Polski teraz już dobrze. 24, ale
Mhm. A co jest takiego najfajniejszego według Ciebie w tenisie stołowym?
że można grać i poznawać innych zawodników.
Mhm. A chciałbyś jeszcze większe sukcesy odnosić niż tata?
Tak.
A jakie jest Twoje marzenie ping-pongowe?
Być mistrzem świata.
Rozumiem. Dziękuję bardzo Wam, chłopaki, za rozmowę. Zwycięzca Pingla Cup Miłosz Redzimski, troszeczkę smutny, ale na pewno będzie wesoły i zadowolony ze srebrnego medalu Marcel Błaszczyk. Dziękuję, chłopaki.